Witam w kolejnym tutorialu do U D K. Przepraszam za opóźnienie, miał być w weekend, jest dopiero dzisiaj. To, co sobie dzisiaj omówimy, to jak włączyć mapę deathmatchową w taki sposób, jak ją skonfigurować, żeby boty działały na niej automatycznie, żebyśmy nie musieli skryptować sami A I i jak taką mapę postawić do trybu Capture the Flag. Może najpierw pokażę, jak to później wygląda. Te mapy, które zrobiłem, zrobiłem na szybko z defaultowej, z defaultowej mapki U D K-owskiej, czyli z tej takiej jednej prostej platformy z boksem na środku. Dobra, wybierzmy tryb deathmatch, albo niech będzie team deathmatch. Mapę nazwałem ją bodajże default map. Tak, default map. Możemy jeszcze ustawić ilość botów, ich poziom trudności. Włączamy start game. Jak widzimy, mamy tryb deathmatchu. Mamy naszą drużynę zaznaczoną na czerwono, mamy drużynę przeciwnika zaznaczoną na niebiesko. I boty bez skryptowania walczą ze sobą, strzelają do siebie. To, co w trybie deathmatch jest niedozwolone, to pojazdy. Nie można użyć pojazdów. Tak samo działa mapka deathmatchowa i w bardzo prosty sposób można też zeskryptować tryb Capture the Flag. Zrobię tutaj mapę C T F test. Jak widzicie, U I także dostosowało się do trybu drużynowego. E, mamy tutaj w lewym dolnym rogu blue i red wskaźniki punktów. I jak widzicie, jest nasza flaga czerwonych, jest nasz team oznaczony na czerwono i jest flaga przeciwników. Zaraz zobaczymy, czy to działa, jak mnie nie zabiją. Ok, mam flagę niebieskich i biegnę do swojej. Dobra, zdobyłem punkt. Także jak widzicie, tryb C T F działa dość fajnie. Boty wiedzą, że mają brać flagę. O, zginąłem. Wiedzą, że mają tą flagę odnosić do swojej bazy. Wiedzą, jakiego terenu mają bronić i zaraz zobaczymy, jak, taki, jak taką mapę zaskryptować bez konieczności skryptowania A I botów.
Dobra, zróbmy sobie może nową mapę. New level. Pusty level. Pierwsza rzecz, najważniejsza, o której musicie pamiętać, jeżeli robicie mapę do deathmatchu lub team deathmatchu, musicie mieć więcej niż jeden player start. Player starty będą jakby punktami, w których spawnują się boty i w których losowo wybiera, gdzie ma się zespawnować postać gracza. Także tych player startów trzeba umieścić na mapie kilka. Ja je umieszczę tutaj w kółku na tej defaultowej mapie. OK. Druga rzecz to oczywiście ścieżki dla botów. Mimo że nie będziemy skryptować A I, to ścieżki muszą być zbudowane, inaczej boty po prostu nie będą biegać. Zaraz pokażę różnicę pomiędzy ścieżkami z pathnodów a ścieżkami z pylona. Na razie zbuduję, o przepraszam, na razie zbuduję na szybko ścieżki na całej mapie. To oczywiście, czego jeszcze będziemy potrzebować do trybu deathmatch, to pick-upy. Oczywiście pick-upy możecie wrzucić wszystkie, możecie wrzucić armor, możecie wrzucić jump, nie jump pady, tylko buty do skoku i tak dalej, jump boots, życie, fiolki z życiem, fiolki z armorem, wszystko możecie wrzucić, ale ja na potrzeby tego tutoriala wrzucę tylko weapon factory, czyli miejsca, gdzie spawnuje się broń. Dorzucę w nich rakietnicę. Wrzucę jeszcze trzy pojazdy. Boty w trybie deathmatch bezproblemowo używają pojazdów. W trybie Team Deathmatch jest to zabronione. Ok, i można dorzucić jeszcze jump pady. Też zrobiłem cztery po czterech, na czterech krańcach areny.
Dobra, mam umieszczone punkty startowe, mam umieszczone notki, mam umieszczone pojazdy, weapon pick-upy i jump pady. Mogę przebudować ścieżki. Ścieżki się zbudowały. Jeżeli nie będziecie mieć przy jump padach widocznych linii skoku, to po przebudowaniu ścieżek możecie leciutko przesunąć jump pada i w tym momencie, jak widzicie, pokazała się różowa linia skoku, dokąd dany jump pad prowadzi. Że przesunę te jump pady troszeczkę. I praktycznie jak macie wszystko wrzucone na waszą mapę, to już jest gotowe. Kolejne rzeczy, które musicie ustawić, to wejść w View World Properties. I pierwsza rzecz to World Info i macie tutaj My Map Info. Obecnie jest na None. Musicie nacisnąć niebieską strzałeczkę i wrzucić tutaj U T Map Info. Pojawi Wam się wiele opcji do wyboru. Możecie tutaj wrzucić rekomendowaną minimalną i maksymalną ilość graczy na danej mapie oraz Map Music Info, czyli jakby zbiór muzyki, który ma się w zależności od sytuacji odtwarzać na danej mapie. Polecam tutaj wrzucać, są gotowe w Content Browserze jakby muzyki do wpięcia. Musicie wpisać A podkreśnik music, zaznaczyć, jak widzicie, jest tu A, A Music Go Down Deathmatch i Ron Necris. Ja zawsze wrzucam go, go Down Deathmatch, także to jest dość nieistotne. Minimapce nic nie będziemy zmieniać, w mapie też nie. Dobra, w MyMap Info mamy ustawione wszystko, więc World Info możemy zamknąć i oczywiście musimy wrzucić nie default game type, tylko game type supported on this map. Czyli wrzucamy tutaj U T Deathmatch i zielonym plusikiem dorzucamy jeszcze U T Team Game, czyli Team Deathmatch. O, przepraszam. I zapisujemy naszą mapę pod nazwą koniecznie D M myślnik i nazwijmy to tutorial jeden. Zapisz. Dobra, zobaczmy, czy nasza mapa działa. Możecie to sprawdzić na dwa sposoby. Jeden to włączenie U D K Game.
Wchodzicie w Instant Action, Game Mode, czyli Deathmatch, tak wybraliśmy. Mapa tutorial jeden, muszę ją znaleźć. Tutorial jeden. Start Game. Jest informacja o nieprzebudowanych ścieżkach. Hmm. Ale jak widać, nasz tryb Deathmatch działa. Boty się spawnują, używają pojazdów i kompletnie bez żadnego skryptowania A I możecie taką mapę do deathmatcha zrobić. Nie wiem, dlaczego wyrzuciło info o nieprzebudowanych ścieżkach, bo jump pady działają. Aż sprawdzę wszystkie. O, zrobiłem niechcący rocket jump. Dobra, jump pady działają, boty używają pojazdów, boty walczą między sobą, biegają, także wszystko jest w porządku. W taki sam sposób możecie włączyć sobie Team Deathmatch, tylko jeżeli robicie Team Deathmatch, to nie możecie umieszczać pojazdów na mapie, gdyż boty i tak nie będą z nich korzystać i wy także nie będziecie mogli. Drugi sposób sprawdzenia, jak wasza mapa działa, to po wejściu w World Properties zmieńmy tutaj jeszcze typ gry na U T Game. Puszczamy play. Jak widzicie, pojawiłem się na mapie, ale nie ma botów. Żeby dodać boty, otwieracie konsolę albo tyldą, albo tabem i wpisujecie add bots i jakiś numer. Ja dodam sobie sześć botów. Jak widzicie, tak samo boty się zespawnowały i działają. Dobra, a jak w takim razie skonfigurować mapę do Capture the Flag? Żeby nie nagrywać kolejny raz rozkładania path nodów, rozkładania jump padów i tak dalej, po prostu skopiuję to z tej mapy, czyli zapiszę tą mapę jako, tym razem, jeżeli robimy mapę do Capture the Flag, musimy dać odpowiednią nazwę. Ta nazwa to V C T F, myślnik i tutaj dopiero możecie wpisać dowolną nazwę. Czyli wpiszmy tu tutorial dwa.
Zapisz. I teraz co jest najważniejsze, jakie są podstawowe różnice między mapą do deathmatcha a mapą do Capture the Flag. Nie może być na mapie zwykłych player startów, tak w deathmatchu i w team deathmatchu, czyli te wszystkie player starty usunę. Tylko trzeba korzystać z specjalnych player startów pod C T F-a. Ale pierwsze, co zrobię, to wrzucę sobie flagi na mapę. Czyli wchodzicie w Content Browser, Actor Classes i w polu Search wpisujecie flag i macie tutaj niebieską i czerwoną flagę. Czyli wrzućmy niebieskich po prawej stronie, czerwonych po lewej stronie. Oprócz flag potrzebujecie właśnie, jak piszecie sobie player, to wyskoczy player start i będzie tutaj jeszcze niżej U D K i U T Team Player Start. Do, żeby boty odpowiednio grały w trybie C T F, musicie wrzucić U T Team Player Start na mapę. Czyli wrzućmy U T Team Player Start. Blisko tej flagi rozmieszczę pięć tych punktów. Jak zauważyliście, te punkty są czerwone, a tutaj mamy flagę niebieską. Więc to, co musicie zrobić, to zaznaczyć wszystkie punkty przy niebieskiej fladze, nacisnąć F cztery i w pierwszej rozwijanej zakładce macie U D K Team Player Start. Team number jest zero i zero oznacza czerwonych, a jeden niebieskich. Po zmianie team number na jeden wszystkie player spawny koło niebieskiej flagi zmieniło się, zmieniły się na niebieskie. Dobra. Wrzucę jeszcze team czerwonych, czyli koło czerwonej flagi czerwone player starty. Zmienimy z powrotem na zero, żeby byli na czerwono. Flagi mamy rozmieszczone. E, odpowiednie kolory player startów mamy rozmieszczone. To, co jeszcze potrzebujemy, to punkt defense point, y, który powie A I y, botom, czy którego miejsca te boty mają bronić. Czyli w tym wypadku wchodzimy znowu w Content Browser, Actor Classes, wpisujemy tutaj sobie defense i pojawia nam się U T Defense Point. Wrzucamy ten punkt. Jeżeli macie dużą mapę, możecie wrzucić ten punkt jakby jak najbliżej flagi, czy jakby centrum bazy danej drużyny. Ja dorzucę po prostu na takiej małej mapie przy flagach te punkty.
I nie wystarczy wrzucić danego punktu na mapę, ale musicie tak, także go skonfigurować, czyli naciskacie F cztery i w rozwijanej pierwszej zakładce U T Defense Point macie Defense Objective, czyli zaznaczacie sobie kółeczkę, klikacie na flagę i zieloną strzałką wrzucacie ją jako punkt, którego mają boty bronić. Czyli ten Defense Point oznacza, że w tym rejonie mają boty bronić tej flagi. I analogicznie robimy z drugim Defense Pointem dla flagi czerwonych. Czyli kółeczka, flaga podpięta. Pojazdy wykasuję, no bo w trybie C T F raczej dawałyby przewagę jednej drużynie. Oczywiście trzeba przebudować ścieżki. Jakieś path nody są zbędne, od razu je usunę. Przebuduję ponownie. Jak widzimy, żadnych warningów na mapie nie ma. I oczywiście musimy wejść w World Properties. W World Info mamy już ustawione My Map Info, ale gdyby nie było to ustawione, to musicie na nowo wrzucić tutaj właśnie U T Team Game, znaczy U T Map Info i dorzucić muzykę. W Game Type wyrzucamy Deathmatch, a Team Game zmieniamy na U T C T F Game Content i można jeszcze wrzucić U T Vehicle C T F Game Content, czyli to będzie C T F, w którym boty mogą używać pojazdów. Dobra, sprawdźmy, czy nasza mapa działa. Otwieramy ponownie U D K Game. Jak ktoś nie wie, gdzie jest U D K Game, to już pokażę. W folderze, w którym macie zainstalowane U D K, wchodzicie sobie w Binaries, Win sześćdziesiąt cztery i jest tutaj U D K aplikacja. Czyli ponownie Instant Action, Game Mode wybieramy Capture the Flag, mapa wybieramy naszą nową tutorial dwa przed chwilą stworzoną, Start Game i zobaczymy, czy działa. Flagi, jak widzimy, są. Jestem w teamie czerwonych. Boty niebieskie, jak widać, bronią tego rejonu, który im zaznaczyliśmy. I to bronią dość skutecznie. Całe szczęście mam tutaj jump pada. I wracam do naszej flagi. Tak, udało mi się zdobyć punkt. Także jak widzicie, skonfigurowanie C T F-a było banalnie proste, a działa dość fajnie i A I, tak, A I także nie jest takie totalnie głupie. Zbiera jednak tą flagę, próbuje z nią wrócić do bazy.
I myślę, że... A, i boty się koncentrują na mnie, jako że ja mam flagę przeciwnika. Także jestem bardzo ciekawy, jak wam to pójdzie, jak wam to zadziała na większych mapach. Jakby były jakieś problemy, to piszcie, postaram się znaleźć na to rozwiązanie. Chciałem jeszcze jedną rzecz pokazać dzisiaj, czyli, dobra, tą mapkę możemy zostawić. A gdzie są te mapy? Dobra. Jak widzieliście, na tej wcześniejszej mapie ścieżki były zbudowane pathnodami i boty żywo reagowały, biegały, strzelały do siebie, no generalnie jak gracze. Próbowałem także sprawdzić, czy boty równie dobrze będą działać, jeżeli ścieżki zbudujemy nie pathnodami, tylko pylonem. Wrzuciłem jeden pylon, przebudowałem ścieżki i zobaczymy, jak boty tutaj zadziałają. Jak widzicie, boty, jeżeli wrzucimy sobie pylona, a nie pathnody, boty co prawda mają jakieś A I, ruszają się, zaczynają strzelać, ale generalnie jest to bardzo statyczne A I, biegają tylko gdy muszą i wygląda to strasznie słabo. Przeciwnik po prostu podbiegł, żeby wejść w mój zasięg, a oprócz tego stoi i strzela i nie reaguje. Jak widzicie, to A I działa tutaj strasznie słabo, a na mapie, na której są wrzucone pathnody, boty od razu reagują, biegną zbierać bronię, biegną do pojazdów, biegną do jump padów. Generalnie grają tak jak gracze. Także niestety nie da się tego przyspieszyć. Wiem, że to jest męczące, ale kto komu się nie chce, no ale niestety musi to zrobić, musi ścieżki zbudować pathnodami, gdyż po prostu bez pathnodów to no nie działa. Dobra, to chyba tyle na dzisiaj. Osoby, które wcześniej skryptowały A I botów samodzielnie w Kismecie, niech się nie martwią, że straciły czas. To nie była na pewno strata czasu, gdyż nauczyliście się, jak takie je zaskryptować, nauczyliście się, jak używać trace'a, jak robić pętle do namierzania, do biegania i tak dalej w Kismecie, także absolutnie nie uważajcie tego za stratę czasu. Osoby, które jeszcze tego nie skryptowały, mogą pominąć jakby skryptowanie A I botów i od razu zrobić sobie mapy do deathmatcha w ten sposób. Oczywiście, jeżeli ktoś robi level fabularny, który nie będzie mapą do deathmatcha, no bo jakim cudem, to musi A I botów skryptować tak jak w poprzednich tutorialach. To chyba tyle na dzisiaj i przed świętami. I chciałem tylko przypomnieć, że po świętach czekam już na pierwsze mapy od siódmego do ósmego stycznia. Także jeżeli ktoś jeszcze nie zaczął pracować nad swoją mapą, to to jest, że tak powiem, ostatni dzwonek.
Jak widzicie, oskryptowanie mapy to jest kwestia kilku minut, także jedyne, co musicie zrobić, to musicie tą mapę zameszować, znaczy zaprojektować, zameszować, oświetlić. Oskryptowanie trwa chwilę i praktycznie będzie mapa do deathmatcha czy do C T F-a gotowa. Powodzenia i jak macie jakieś pytania, to piszcie. To tyle na dzisiaj, dzięki.